Kiedyś w internecie zobaczyłam reklamę polskiego serialu o bardzo niepolskim tytule Dewajtis. Pomyślałam, hmm, trzeba to obejrzeć. Jednak jakoś zapomniałam. A później w księgarni zobaczyłam książkę o tym samym tytule Dewajtis. I zrozumiałam, że chyba ten serial był nakręcony na podstawie książki. A ja bardzo lubię takie połączenie książka i jej ekranizacja. I kupiłam oczywiście tę książkę. I dzisiaj po obejrzeniu serialu i po przeczytaniu książki jestem gotowa z Wami podzielić się swoimi wrażeniami. Mam na imię Maria, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Minęły wieki, zginęli krzyżacy apostołowie, ucichł Perkun i pogasły święte ognie, mijały rządy, ludzie, szły wojny po wojnach, ruiny po ruinach, zmieniały się prawa i obyczaje. Dewajtis stał. Oto on, jeden z głównych bohaterów książki, imię którego Maria Rodziewiczówna nadała tytułowi swojej opowieści. Ponieważ wydarzenia powieści rozgrywają się na terytorium Litwy, Żmudzi, to i imię dębu jest żmudzkie. W nazwie Dewajtis kryje się rdzeń dew, oznaczający w języku litewskim bóstwo czy też boskość. Czytałam też, że Dewajtis jest tym samym bogiem u Żmudzinów, co u Słowian Perun. I właśnie ten dąb jest symbolem kilku pojęć naraz. To jest i związek z ziemią, wytrwałość, siła, wierność tradycji, naturze, przodkom oraz odpowiedzialność, troska o własną ziemię. I to magiczne drzewo jest szczególnie ważne i inspirujące dla głównego bohatera książki Marka Czertwana. Od dzieciństwa przychodził do tego dębu w chwilach, gdy był samotny, miał ciężar w duszy, kiedy chciał podzielić się z kimś swoimi cierpieniami, ponieważ jego życie jest takie, że nie miał nikogo, z kim mógł porozmawiać, otworzyć swoją duszę, albo może i miał, jednak nie chciał, czy nie umiał. Kiedy oglądałam serial, zastanawiałam się, dlaczego ten główny bohater Mark jest tak milczący jak grób, tak surowy, powściągliwy. Może w książce jest inaczej, po prostu reżyser źle odzwierciedla tego bohatera. Jednak jakie było moje rozczarowanie, kiedy w książce Mark okazał się jeszcze bardziej małomówny i zamknięty we własnych myślach niż w serialu. Chyba nigdy wcześniej w literaturze jeszcze nie spotkałam takiego bohatera, który tak mało mówił, a jednocześnie pozostawał centralną, główną pozytywną postacią ze względu nie na swoje słowa, a na swoje czyny, działania. Ponieważ Mark jest człowiekiem działania, nie potrafił narzekać, skarżyć się, obwiniać losu, a w każdej niezrozumiałej i trudnej sytuacji po prostu brał i działał, pracował, brał na siebie odpowiedzialność i bardzo dużo pomagał ludziom za darmo. Wydaje mi się, że w Marku są cechy pisarki, autorki książki Marii Rodziewiczówny, ponieważ sama, jak wiadomo z jej biografii, była zmuszona już w wieku osiemnaście dwadzieścia lat zajmować się swoją odziedziczoną posiadłością, podejmować decyzje, które w tamtych czasach podejmowali tylko mężczyźni. Może dlatego stała się tak wyjątkową kobietą jak na swoje czasy. I wiecie, co mnie bardzo zaskoczyło? Że Maria Rodziewiczówna napisała tę książkę w wieku dwudziestu czterech lat. Według mnie to jest bardzo młody wiek, jak dla pisarki. Mimo to książka okazała się bardzo przyzwoita, pełna głębokich, poważnych przemyśleń i jak widzimy, książkę czytają następne pokolenie po stu trzydziestu sześciu latach. Taka ciekawostka, autorka za Dewajtis dostała nagrodę w pięćset rubli. I wiecie, na co wydała te pieniądze? Na podróż do Rzymu. Zuch kobieta. Wracam do postaci Marka, później porozmawiamy o innych postaciach, po prostu nie mogę nie omówić, jak byłam pod wrażeniem tej paraleli, którą prowadzi autorka pomiędzy Markiem i rycerzem Wajdevutasem. Słyszałam, że niektórzy po przeczytaniu książki porównują historię Marka z historią Kopciuszka w wersji męskiej, ale osobiście podoba mi się kojarzenie Marka z tym rycerzem. Prawdopodobnie dlatego, że dla mnie jako Białorusinki, która ceni historię swojego kraju, swojej ziemi, rycerz na koniu kojarzy się z Pogonią i z tą flagą, którą obecnie Białorusinom odebrano. Mark patrzył na swojego ukochanego rycerza i myślał o tym, że chciałby znaleźć się na jego miejscu i walczyć z widzianym wrogiem. Mógłby go ścigać, przelać krew i ostatecznie umrzeć za swoją ziemię. Mark nieustannie otrzymywał niewidzialne ciosy od losu, walczył z niewidzialnym wrogiem, tą przygnębiającą atmosferą wieku po rozbiorach, powstaniu styczniowym. A ten niewidzialny wróg chciał odebrać mu to, co najważniejsze, jego ziemię. A ta walka nie była mieczem i krwią, ale potem i pracą, zbyt długą i wyczerpującą dla niego. Temat powstania w książce pojawia się pośrednio. To właśnie z powodu powstania przyjaciel rodziny Czertwanów Orwid został zesłany na Syberię.
Autorka pisała powieść w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy była cenzura. I nawet gdyby Maria Rodziewiczówna chciała w pełni najwyraźniej ujawnić temat powstania, nie udałoby się, nie daliby. Nawiasem mówiąc, zauważyłam podobieństwo Dewajtisa do powieści Elizy Orzeszkowej nad Niemnem. Nagrywałam swoją recenzję tutaj. Krajobrazy w pobliżu rzek, odpowiednio Dubisy i Niemna. Szlachta i chłopi. Wątek miłosny. Walka o własną ziemię i czas opisywanych wydarzeń, akurat po powstaniu. I jakież było moje zdziwienie, kiedy przeczytałam, że Maria Rodziewiczówna i Eliza Orzeszkowa pisały swoje dzieła w tym samym roku, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym. Obie kobiety, obie Polki, ale tak czy inaczej są dla mnie bliskie, ponieważ przez długi czas swojego życia mieszkały na terytorium, która obecnie jest Białorusią. Przejdźmy do postaci Ireny Orwid. Porównałabym ją do szumiącego strumienia i światła słonecznego. Prawdopodobnie taką rolę odegrała w życiu Marka, który nie miał już nadziei na odnalezienie szczęścia w ciemnościach codzienności. Tak nawiasem mówiąc, bardzo trudno było mi zrozumieć, jak była ważna obietnica złożona przyjacielowi w tamtych czasach, jak były silne zasady ludzkiej moralności i jaką wartość ludzie widzieli w obietnicy. Ojciec Marka poświęcił całe swoje życie na zachowanie posiadłości przyjaciela w nadziei, że on lub jego dzieci kiedyś wrócą do ojczyzny. Jakie zaufanie i poświęcenie wykazują Czertwanowie i Orwidowie. Mark poświęcił ponad dziesięć lat swojego życia na opiekowanie się poświciem i w naszych realiach nie wyobrażam sobie, by młody człowiek poświęcił najlepsze lata swojego życia na wypełnienie obowiązków ojca i pracy dla sąsiada. Irena Orwid w serialu i książce jest bardzo podobna. Reżyserzy filmu starali się dać Irenie tyle amerykańskiej swobody, ile dała autorka. Irena może pozwolić sobie na wyrażenie w stylu feministycznym. Tak, czekajcie, znaleźć muszę. sto pięć. Panowie z Europy zawsze, gdy mowa o kobietach, mają na twarzy ten brzydki wyraz. Kobieta u was widocznie stoi bardzo nisko i jest tylko zbytkownym sprzętem. Także Irena w filmie nosi spodnie, ma krótką fryzurę, ale jak jest w książce?
Nie pamiętam takiego. Ale co bardzo różni się w Irenie w książce i w serialu, to że w książce Irena w ogóle nie rozmawia po polsku i posługuje się w rozmowach z innymi, w tym z Markiem, językiem francuskim albo niemieckim. Natomiast w serialu rozmawia w języku polskim z akcentem. I muszę przyznać, że aktorka bardzo świetnie poradziła sobie z tym wyzwaniem, ponieważ dla niej język polski jest ojczystym językiem. Irena jest niezwykle silną, młodą kobietą, która w ciągu swoich niepełnych dwudziestu lat przeżyła ogromne próby. Zabójstwo matki na jej dziecięcych oczach, nędzę, głód, ubóstwo, śmierć ojca i to wszystko w obcym kraju, w którym nie było ani jednej bliskiej osoby. Jednocześnie okazała się bardzo pracowitą, odpowiedzialną, odważną dziewczyną z twardym rdzeniem w środku, ale marząca o prawdziwej miłości. W końcu mogła wyjść za mąż za milionera lub klarka, ale odmówiła dwa razy. Ona, jak ta księżniczka z legendy o Wajdewutasie, wybrała bohatera, Marka. I oto właśnie Irena przerwała błędne koło z męki Marka, mówiąc do niego: po co się męczyć, gdy możemy być szczęśliwi? Kolejne postacie, o których chcę wspomnieć, to ciotka Marka Aneta i jego ojciec chrzestny Ragis, weteran Kaleka. Nie chcę się ich nawet rozdzielać, są jak jedna całość zarówno w książce, jak i w serialu. Tacy pomocnicy Marka i jego aniołowie stróże. Ich wypowiedzi, ich role często pomagają połączyć różne wątki fabularne, niosą w sobie mądrość ludową Żmudzinów, odzwierciedlają życie i wierzenie tego narodu. Są to pieśni Ragisa, pszczelarstwo i zielarstwo cioci Anety. Nawiasem mówiąc, od czasu do czasu miałam takie mieszane poczucie niespójności. Gdy ludzie z jednej strony wierzą w chrześcijaństwo, spowiadają się w kościele, a wieczorem rozkładają karty tarota i modlą się przed drzewem. Cóż, taka mieszanka chrześcijaństwa i pogaństwa była zawsze i myślę, że zawsze będzie wśród ludzi, bo chyba nie jest tak łatwo wybrać albo jednego Boga do wiary, albo wierzyć wszystko naraz i w karty tarota, i w retrogradację Merkurego. Kolejną różnicą, którą zauważyłam pomiędzy serialem a książką, jest osobowość macochy Marka. W serialu jest bardzo żywo przedstawiona i zajmuje dużo miejsc w fabule, ale w książce jej rola jest jeszcze mniejsza niż Witolda. Macocha odegrała swoją rolę w tej sytuacji tak, jak przystało na stereotypową macochę, We wszystkich bajkach i baśniach. Fałszywa, nieodpowiedzialna, leniwa. Trudno zrozumieć, jak ojciec Marka w ogóle poślubił taką kobietę i jak to się mówi, co w niej znalazł. Witold za każdym razem, jak tylko pojawiał się na ekranie, wzbudzał we mnie odrzucenie. Wizerunek aktora, ubiór, sposób zachowania, skrajnie odpychająca i obrzydliwa postać. Dokładnie taka, jaką planowała Maria Rodziewiczówna, śliski, lekkomyślny, nie pracujący ani jednego dnia na ziemi. Karciarzysta, marnotrawca, lalka. Takie określenie dał mu Mark. To po prostu niedorzeczne słyszeć od niego, jak mówi o Marku, że w operetkach tak wyglądają kaci i zazdrośni starzy mężowie. Pisarka daje mu na końcu książki ostatnią szansę na odmianę losu, ale czy udało mu się ją rozsądnie wykorzystać, już się nie dowiemy. Osobno chciałabym zauważyć, jak bardzo mi podobała się ekranizacja z punktu widzenia pracy kostiumografów i montażystów. Ubrania w takich filmach są bardzo ważne, gdy dla wiarygodności krytyczne jest, aby widz nie wątpił, że widzi wydarzenie sprzed stulecia. I bardzo przyjemna dla oczu korekcja kolorów w sekwencji wideo. Taki miękki, złoty, ciepły, brązowy kolor. Magię dziewiętnastowiecznej Żmudzi i klimat zamierzchłych czasów można poczuć dzięki zdjęciom na terenie przepięknego Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Bardzo zaskoczyła mnie rozbieżność w serialu i książce następnego momentu. W książce las Marka i Dewajtisa Witold sprzedał Żydowi, takiej negatywnej postaci, którą Mark prawie zabił. W serialu reżyser zamiast Żyda wprowadzi Rosjanina. I cała złość Marka spada nie na Żyda, ale na rosyjskiego chciwego przedsiębiorcę, który chce odebrać ziemię Markowi. Rozumiem, że prawdopodobnie reżyser chciał odejść od takiego stereotypowego wizerunku Żyda, żeby to w dzisiejszych czasach nie wyglądało antysemicko. Jednak tak naprawdę Maria Rodziewiczówna była bardzo krytyczna wobec Żydów. Zresztą to taka historyczna rzeczywistość tamtych czasów. Obecnie stosunki między Polską a Rosją są bardzo napięte do granic możliwości, chociaż kiedy było łatwo. Ale wydaje mi się, że lepiej byłoby to zostawić tak, jak było w książce. Trudno mi też w pełni zrozumieć, jestem pewna, że wyjaśnicie mi to w komentarzach, jak Żmudzini identyfikowali się w tamtym czasie. Ponieważ kiedy Irena wraca do Poświcia, On pyta, czy to po litewsku? Spytała ciekawie. Nie, pani, po polsku. To tu państwo zapomnieliście rodzinnego języka? O nie, pani, nie zapomnieliśmy niczego i na Żmudzie naszej dzieje nie zapisały żadnego wstydu. Ubodzy jesteśmy i nieliczni tylko, ale uczciwi. A później, kiedy Ragis opowiada w języku polskim legendę o Wajdywutasie, w książce jest napisane: i język ojczysty co dzień stawał się jej jaśniejszy. Więc ja jestem zagubiona. Który język ojczysty? Polski czy litewski? Podsumowując, nigdy nie myślałam, że kiedyś przeczytam tak wspaniałą książkę o Żmudzinach za pośrednictwem języka polskiego, o starym, cichym kraju świętych dębów, węży i bursztynów. Dodam na końcu jako ciekawostkę, że prawdziwy Dewajtis, dąb pierwowzór, znajduje się nie na Litwie, nie w Polsce, a tak, na Białorusi. Tak są nierozłącznie związane nasze kraje, pomiędzy którymi kiedyś nie było żadnych granic i płotów. Napiszcie w komentarzach, jakie wrażenie mieliście Wy po przeczytaniu książki i po obejrzeniu serialu. Dziękuję bardzo za uwagę. Będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.